Cześć, witam wszystkich z tej strony RedSecz.
I Grzybek.
Jest to zapowiedź serwera Hardcore U S K K F-a, część trzecia, na serwerze piątej edycji.
Tak.
Ym... No, czekaj.
Tak, ponieważ Red Secza odbanowali e, na urodzinki właśnie.
Właśnie.
Ja byłem już tam wcześniej odbanowany trochę, bo tam były jakieś losowania. Boże!
Chodź tu.
Skryjmy się w daszku. E, w sumie nie ma różnicy. Mm, to...
Kijofem.
O, włączyłem w ogóle sobie muzykę. Dobra. Mm, ponieważ tak, e, i co ja miałem powiedzieć? A, no i odbanowali mnie i Red Secza.
Tak.
To taki zapowiedź.
Nowej serii złaknionych naszych odcinków fanów.
Tak. Ponieważ wszyscy nasi fani pragnęli tej serii, to skorzy- Co?
Im ją damy. Im, im ją damy.
Tak, im ją damy. <laughs> No, także co by tu jeszcze powiedzieć? Yy...
Proszę, zmie-, zmień skina na następny odcinek.
Tak, zmienię skin na następny odcinek. Na pewno.
Bo mnie denerwuje to szkło na twojej głowie.
<laughs> To szkoda.
Dobra.
No.
Mm, to chyba wszystko, nie?
No, chyba raczej tak, więc spodziewajcie się w święta e, dopiero tej...
Pierwszych odcinków.
Tak, <laughs> pierwszych odcinków dopiero w święta. Eee,
No tak.
ci ludzie mnie rozpraszają.
Mm, ja miałem atak w swoim <laughs> pokoju. Dobra. Nie przedłużając, bo już długo trwa ta zapowiedź. Dziękujemy za oglądanie i
Tak. Spodziewajcie się za niedługo.
do zobaczenia w następującej serii.
Tak, do usłyszenia. Tak, do zobaczyska, usłyszenia. Nara.
Cześć.